istnieją drzwi, które nie są zrobione z drewna ani z kamienia, lecz z ciała, pamięci i tajemnicy. Nie otwierają się fizycznymi kluczami, ale obecnością, świadomością i szacunkiem. Wśród nich jest jedno, które przez wieki było ukrywane, uciszane i niezrozumiane. Brama do najgłębszej twórczej mocy kobiecości. Ta brama nie znajduje się w świątyniach ani na górach, ale w ciele kobiety, w jej najbardziej subtelnym krajobrazie energetycznym. To mały, a zarazem ogromny punkt jak maleńka gwiazda, gdzie spotykają się zmysły, duchowość i dziedzictwo przodków. Centrum światła, ognia i transformacji. Sanktuarium pulsujące pamięcią bogini. Przez pokolenia punkt ten był nazywany ze wstydem i strachem, a co gorsza wymazywany ze zbiorowej świadomości. Ale w obecnym czasie duchowego przebudzenia jego sekret powraca, niczym perła lśniąca spod ciemnych wód. Ten punkt to coś więcej niż fizyczna przyjemność. To kosmiczna antena, spirala energii otwierająca drzwi do intuicji, uzdrawiania, magnetyzmu i boskiego połączenia. Kobiety, które dotykają go ze świadomością, nie tylko dłońmi, ale i duszą, odkrywają, kim naprawdę są. Dawczyniami życia, alchemiczkami świata, przewodniczkami tajemnicy. To objawienie, podróż przez zasłonę między tym, co biologiczne, a tym, co mistyczne. To maleńkie, pomijane centrum mocy jest kluczem, który aktywuje uśpioną energię w macicy, sercu i duszy. Jego wyciszona historia i rola w starożytnych tradycjach kryją potencjał do rozpalenia świętego ognia kobiecości. Świadoma stymulacja tego punktu może uzdrowić traumę i podnieść wibracje całego ciała energetycznego. To nie jest prosta tajemnica. To duchowa technologia wbudowana w kobiece ciało, boski projekt, który historia próbowała wymazać, ale który teraz się przebudza. Kiedy ta wewnętrzna gwiazda zapala się, kobieta nie tylko przypomina sobie o swojej mocy, ona ją posiada. Od zarania dziejów kobiece ciało było czczone jako żywa świątynia. W starożytnych kulturach, które postrzegały ziemię jako matkę, a kosmos jako święte łono, kobiety były kanałami między światami, ucieleśniającymi życie, śmierć i odrodzenie. W sercu tej świątyni znajdował się niewidzialny ołtarz, ukryta perła w kwiecie ciała pulsująca duchową tajemnicą. To był punkt połączenia z subtelnymi wymiarami, iskra twórczego ognia. Tradycje matriarchalne nazywały go klejnotem, wewnętrznym tronem, pąkiem Izydy.
Wraz z nadejściem systemów patriarchalnych świątynia została splądrowana, a ciało kobiety stało się grzechem. Te małe drzwi wysublimowanej energii zostały pogrzebane pod wstydem i dogmatem. Ale symbol tylko spał, jak zwinięty w kłębek wąż, czekający na moment, by powstać. Ten moment nadszedł. Wraz z odrodzeniem kobiecej świadomości, ten klucz znów lśni w wewnętrznych przebudzeniach tysięcy kobiet. Nie potrzebujesz pozwolenia, by dotknąć tej tajemnicy, wystarczy sobie przypomnieć. Ten punkt jest żywą mandalą, kwantową pamięcią zaprojektowaną jako antena do boskiej komunikacji. Każda kobieta, która budzi go z oddaniem, ratuje część swojej duszy i przywraca światu swoje pierwotne światło. Prawdziwe duchowe przebudzenie zaczyna się nie w umyśle, ale w tym, co zapomniane. Wewnątrz świętego ogrodu kobiecego ciała leży ukryty płatek, żywa antena odbierająca częstotliwości, których logiczny umysł nie jest w stanie pojąć. Gdy dotknie się go ze świadomością, płynie subtelny prąd, puls łączący ciało z jego kosmicznym pochodzeniem. To jest głębokie poczucie powrotu do domu. Ten punkt to struktura niewielka, ale potężna, z ponad 8000 włókien nerwowych. To boski projekt, a nie przypadek. Jego prawdziwy potencjał ujawnia się, gdy ta przyjemna energia nie jest marnowana, lecz wznosi się. Energia przemieszcza się od krawędzi ku centrum, płynąc w górę przez energetyczny kręgosłup. To jest ogień kundalini, wąż, który, gdy się przebudzi, wspina się do lotosu korony. Dla kobiet iskra, która budzi tego węża, pochodzi z tego zapomnianego punktu. Budzenie go z oddaniem, oddechem i intencją ożywia wspomnienia duszy i ponownie łączy przyjemność ze świętością. Ta święta pieczęć, gdy zostanie aktywowana, przemienia ciało w ołtarz, a każde doznanie w ofiarę. Kobieta przestaje wtedy szukać Boga na zewnątrz. Rozpoznaje, że jest częścią tajemnicy. Gdy ta iskra się zapala, rozpoczyna cichą wspinaczkę do wyższych świątyń bytu. To jest prawdziwy proces energetyczny. Gdy energia się wznosi, przechodzi przez wewnętrzne centra, czyli czakry, z których każda reprezentuje poziom świadomości. Aby poruszyć tę energię w górę, potrzebna jest czysta intencja, pełna obecność i wola wzniesienia się ponad codzienność. Starożytni mówili, że ciało jest drzewem, a ten ukryty punkt jest jego świecącym korzeniem. Aby jego niebiański ogień nie zgasł, musi być karmiony oddechem, ciszą, rytuałem i szacunkiem. Szacunek jest kanałem, który pozwala zwykłemu stać się transcendentnym. Ta ścieżka jest delikatna, nie można jej wymusić. Każda kobieta ma swój własny rytm, by obudzić ten prąd.
To taniec między ciałem a duchem, cicha alchemia integracji duszy. Wszystko zaczyna się w tym zapomnianym punkcie, perle przechowującej mapę powrotu do pełni. Kobieta połączona ze swoim źródłem jest żywym portalem, uzdrawiającą siłą, rewolucją w samej sobie. To przesłanie jest również dla mężczyzn, którzy wspierają ten proces ze zrozumieniem i pokorą. Oni również budzą swoją pamięć o boskości. Kiedy kobieca i męska energia spotykają się świadomie, dzieje się prawdziwa alchemia. Na koniec tej podróży zapraszam Cię do zrobienia czegoś prostego i transformującego. Wsłuchaj się w siebie. Połóż dłoń na brzuchu, oddychaj i zapytaj w ciszy. O czym chce mi przypomnieć moje ciało? Jaką część siebie zapomniałam? Gdzie ukrywa się moja magia? Jeśli to przesłanie rezonuje, kontynuuj odkrywanie tej starożytnej mądrości. Dopiero zapalamy pierwszy płomień. Twoja ścieżka jest święta, twoje ciało jest mapą, a twoja esencja jest cudem.